Czy lampki choinkowe muszą być nudne? Otóż nie. Mogą być inteligentne, świecić się na różne kolory z różnymi efektami, a co najważniejsze, synchronizować się także z innymi urządzeniami. Dzisiaj testujemy inteligentne lampki, którymi możecie sterować za pomocą aplikacji od Twinkly. Oglądajcie najnowszy film na kanale Technostrefa. Ten materiał powstaje przy współpracy ze sklepem powercube.pl, dystrybutorem produktów Twinkly na polskim rynku. Ważna informacja, dzięki naszemu kodowi rabatowemu przez najbliższe kilka dni będziecie mogli zakupić produkty Twinkly z 20% zniżką. Szczegóły w opisie pod filmem. Dobra, widzę, że trochę jest za ciemno za mną, więc włączymy sobie jeszcze kurtynkę. No i co, może puścimy też na niej jakiś efekt. Trochę, trochę jest jaskrawo, wiem, ale o to w tym chodzi, w końcu to lampki choinkowe. Inteligentne lampki choinkowe to produkt, który coraz częściej możemy zauważyć na sklepowych półkach. Jednak wersja od Twinkly, od tego konkretnie producenta, wyróżnia się na tle innych konkurencyjnych produktów. Dlaczego? Ano dlatego, że nie są to zwykłe, inteligentne lampki, którymi po prostu możemy sterować, włączać i wyłączać za pomocą smartfona, czy zmieniać ich barwę, ale każda z tych lampek, każda z tych diod jest osobno adresowalna, czyli możemy każdą z osobna sterować. A w zasadzie aplikacja mobilna od Twinkly może każdą z tych lampek osobno sterować, ale oczywiście to nie jest tak, że włączamy kolor dla każdej lampki z osobna, tylko za pomocą specjalnej aplikacji skanujemy, mapujemy nasze światełka z wykorzystaniem aparatu w smartfonie i dzięki temu możemy wyświetlać na takich lampkach różnego rodzaju efekty, animacje i tego typu rzeczy, które za mną się właśnie odbywają. Co więcej, jeżeli mamy kilka produktów, to znaczy kilka lampek choinkowych albo taką kurtynkę, jak mam za sobą, czy jakieś inne różnego rodzaju światełka, to możemy je wszystkie połączyć w grupę i sterować nimi jednocześnie, a nawet ustawiać playlisty efektów czy kolorów, które będą się co jakiś czas w interwale, w pętli po prostu przewijać. Więc jak widzicie, tych opcji jest naprawdę sporo i o tym wszystkim Wam dzisiaj opowiem. Wszystko oczywiście zaczęło się od lampek choinkowych, ale aktualnie Twinkly ma w swojej ofercie naprawdę bogatą gamę produktów. Zresztą linki do nich znajdziecie w opisie pod tym filmem. I tutaj bardzo ważna informacja, to nie są tylko i wyłącznie produkty świąteczne, czyli przeznaczone aktualnie do tego, co się dzieje, czyli okres gorączki świątecznej, więc nie są to tylko lampki choinkowe, ale także chociażby na przykład lampki do gaming roomu, czy do jakiegoś po prostu pokoju, który chcemy w jakiś fajny sposób zaświecić, udekorować właśnie światłem. I tutaj myślę, że warto na samym początku wspomnieć także, że te produkty są nie tylko kompatybilne z systemem Twinkly, z aplikacją Twinkly, ale także z HomeKitem od Apple'a, no i oczywiście z systemami gamingowego podświetlenia, oświetlenia od Razera, a także od HP Omen. Więc tych opcji Spięcia Twinkly z innymi systemami jest naprawdę sporo. Jest też współpraca oczywiście zarówno z Google Home, jak i Amazon Alexa, więc systemy Smart Home tak naprawdę pełna gama. Produktem, którym będzie zainteresowana zdecydowanie największa liczba klientów, są po prostu lampki choinkowe w nomenklaturze Twinkly Strings i o nich właśnie teraz opowiem. Są to po prostu lampki choinkowe w wydaniu Smart, dostępne w kilku wariantach. Nie chodzi jedynie o ich rozmiar, czyli liczbę światełek, bo zamiast czarnych przewodów możecie wybrać także przewody transparentne. Ale to nie koniec, bo jeśli chodzi o same diody, to w tym przypadku do wyboru są wersje z RGB, czyli klasyczne trójkolorowe światełka, ale także RGBW z dodatkowym białym kolorem, dzięki czemu jest też opcja świecenia na biało i regulowania temperatury barwowej właśnie koloru białego. Jest także wersja AWW, czyli kolor tylko biały, ale właśnie z niesamowitą regulacją zarówno barwy tego białego koloru, jak i temperatury. Większość produktów od Twinkly, w tym w szczególności lampki choinkowe, mają certyfikat IP44, więc są wodoodporne i możemy z powodzeniem używać ich zarówno wewnątrz pomieszczeń, jak i na zewnątrz, więc my, jak widzieliście, zaświeciliśmy również drzewko na ogrodzie, więc jeżeli chcecie zaświecić swój ogród, to również nie ma w tym przypadku żadnych przeciwwskazań. Jak już mówiłem, Twinkly ma w swojej ofercie znacznie więcej produktów niż tylko same lampki choinkowe i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam także kilka z nich. Twinkly Curtain to po prostu świetlna kurtyna z diod LED, którą można zawiesić na przykład na oknie. Flex to z kolei elastyczny pasek LED z mlecznym dyfuzorem. Nie widać poszczególnych diod nawet jak świecą. Dzięki temu można uzyskać fajny efekt, a nawet tworzyć przy pomocy tego coś na kształt neonów. Zresztą w zestawie macie instrukcję, jak zrobić na przykład kształt kaktusa, taki jak my zrobiliśmy. Dots to mega fajna rzecz do dekoracji, nie tylko wnętrz na czas świąt, ale w ogóle. Diody umieszczone są na elastycznych przewodach i są wyposażone w dyfuzor, więc nie świecą bardzo mocno, tylko to światło jest rozproszone. Konstrukcja pozwala na bardzo proste dopasowanie do dowolnej przestrzeni i najróżniejszych zakamarków. Więc jest to taki mega elastyczny i dobrze dopasowany do każdej powierzchni pasek LEDowy. No i jeden z najnowszych produktów od Twinkly, czyli Squares, a zatem panele LED 8x8 pikseli, które jak widzicie można ze sobą łączyć, a później wyświetlać na nich różnego rodzaju animacje abstrakcyjne, obrazy, a nawet różnego rodzaju elementy, które sami zaprojektujecie, więc idealna sprawa na przykład do pokoju gracza. Co więcej, to również świetnie współgra właśnie z oprogramowaniami od Razera, a także Omen. Każdy produkt w zestawie oprócz światełek ma także zasilacz, w zasadzie wtyczkę od prądu oraz taki oto kontroler, który używamy do konfiguracji, do sparowania tych światełek z aplikacją. Sam proces dodawania jest niezwykle prosty, wystarczy Podłączyć do prądu produkt, no i później połączyć się z siecią Wi-Fi. Cały proces konfiguracji odbywa się w aplikacji i jesteśmy przez niego przeprowadzani jak za rączkę, więc raczej każdy powinien sobie z tym poradzić. Natomiast kiedy już sparujemy produkt z aplikacją, wtedy zaczyna się cała magia. W aplikacji klikniecie opcję rozpoczęcia mapowania światełek, wtedy włączy Wam się aparat, no i kiedy klikniecie rozpocznij mapowanie, to aplikacja połączy się niejako z tymi światełkami i wizualnie będzie sobie je mapować. Lepiej działa to po zmroku zazwyczaj niż w dzień. No i jak widzicie, mamy każde indywidualne światełko w tej kurtynie, która jest na naszym oknie zamontowana, zmapowane w aplikacji. Klikamy OK, bo wszystko poszło sprawnie. No i w tym momencie możemy sobie taką kurtynę włączyć. No i możemy sobie różne już tutaj, jak widzicie, efekty dostosowywać i za każdym razem mamy tę mapę pokazaną światełek, jak nasz wybrany przez nas efekt w aplikacji będzie się wyświetlał zarówno tutaj w aplikacji, jak i jak widzicie, mamy to odwzorowanie również oczywiście w rzeczywistości tego, co widzimy w aplikacji. Więc jest to całkiem mądre. No i dzięki temu właśnie tego typu efekty, jak to, że jadą nam kolory góra, dół i tak dalej, czy w boki, bo oczywiście takie też są efekty, że boki, te po prostu rzeczy nam się tutaj animują i to wszystko wygląda tak, jak wyglądać powinno, czyli inteligentnie. Aplikacja mobilna jest tak rozbudowana, że pozwala na znacznie więcej niż sądzicie, że pozwala. Serio. W aplikacji macie przede wszystkim wylistowane wszystkie urządzenia, jakie macie podpięte do systemu i oczywiście jeśli one są zgrupowane, to również jest to oznaczone. U nas właśnie, jak widzicie, sekcja salon jest zgrupowana, więc kiedy wejdziemy sobie tutaj w ustawienia, mamy wszystkie urządzenia pokazane, które należą do tej grupy. Następną sekcją jest sekcja mapy, czyli tutaj mamy zmapowane nasze światełka. W tym przypadku są to dwie choinki, nasz flex, czyli nasz kaktus i dwa paski dots. Także to jest tutaj zmapowane, jest to pokazane. Rodzaje map są dwie, bo niektóre światełka można także mapować w trójwymiarze. Tutaj mamy to zmapowane na płasko, czyli w dwuwymiarowej wersji. Pierwsza zakładka z kolei jest również bardzo istotna, bo tutaj możemy sterować po prostu włączeniem i wyłączeniem naszej grupy, w tej przypadku lampek, także jasnością tych lampek. Mamy tutaj także zapisane efekty, czyli z poziomu tego menu możemy sobie różne efekty już takie wybrane, nasze ulubione włączać, ale możemy sobie także ustawić dowolny pojedynczy kolor. Także oczywiście możemy go sobie sami zdefiniować dowolnie jak chcemy. No i jest także, uwaga, programator, czyli możemy sobie włączyć, ustawić, nie korzystając z żadnego systemu Smart Home, na przykład z HomeKita, chociaż również można te lampki sparować z HomeKitem, jak już mówiłem. Niemniej jednak możemy sobie ustawić czas, kiedy mają się takie lampki włączać, a kiedy wyłączać, żeby po prostu na przykład nam w nocy nie świeciły. Zakładka galeria to przegląd wszystkich dostępnych efektów, animacji, artworków i tak dalej, które możemy na takich światełkach wyświetlić. Na początek włącza nam się podgląd Jeżeli nam się podoba dany efekt, to możemy kliknąć zastosuj i wtedy aplikacja wysyła informację do sterownika w lampkach i po chwili ten efekt nam się pojawi na naszym zestawie lampek. Jeżeli jednak te efekty by Wam nie wystarczały, no to uwaga, klikamy sobie w prawy górny róg i co tutaj mamy? Sklep, dokładnie tak, sklep, gdzie możemy pobierać różnego rodzaju efekty. Nie wiem, czy są one tworzone tylko przez producenta, natomiast zobaczcie, jest tego pełno tutaj i te wszystkie rzeczy możemy sobie po prostu pobierać. Na przykład sobie weźmiemy o Halloween, klikamy pobierz efekt, odtwórz teraz, no i od razu nam się ten efekt włącza, więc działa to naprawdę super i fajnie, że jak komuś jest mało, to może sobie jeszcze efekty pobrać. Ale, no i uwaga, oczywiście te wszystkie efekty możemy zapisać w playliście, to znaczy różne efekty dodać do takiej playlisty, ustawić, jak szybko mają się zmieniać, to znaczy ile dany efekt ma trwać. No i kiedy klikniemy sobie odtwórz, te wszystkie efekty będą po kolei włączać się na naszych lampkach, więc to jest kolejna opcja. Ale jest jeszcze kolejna opcja, czyli FX Wizard, a zatem możemy sami definiować każdy z efektów, edytować, tworzyć własne efekty, na przykład tekst napisać albo zmieniać kolory. Zresztą również z poziomu tego danego efektu można to zrobić. Kiedy wejdziemy sobie w dany efekt, możemy kliknąć edytuj i tutaj również możemy sobie natężenie kolorów, prędkość zmiany tych kolorów edytować, więc jest to naprawdę bardzo wygodne. Zobaczcie, klikniemy sobie edytuj, to możemy sobie także edytować na przykład kolory w danym efekcie. Niektóre efekty pozwalają na bardziej zaawansowaną edycję, inne na mniej zaawansowaną. Niemniej, jeżeli sobie wejdziemy tutaj, to zobaczcie, mamy cały panel dostępny, wszystko możemy edytować. Możemy sobie wybierać wzory, jakie chcemy ustawić. Możemy sobie wybierać kolory, proszę bardzo, jakie chcemy ustawiać dla naszych światełek. Wszystko tak naprawdę to jest konfigurowalne, więc można naprawdę dużo czasu nad tym spędzić. No i ostatni, myślę, bardzo ciekawy smaczek, czyli możliwość rysowania światłem. Zarówno pojedynczymi kolorami, jak i różnego rodzaju efektami, więc możemy sobie zaznaczyć, że jakieś tam lampki będą mrugać, a inne, że będą po prostu świecić. O, widzicie, więc część na przykład nam mruga, część nam świeci i my sobie po prostu sami to definiujemy. A jak tworzy się grupę urządzeń? Klika się tutaj ikonkę łańcucha w prawym górnym rogu, no i wybiera się opcję. Możemy połączyć kilka na przykład tych samych urządzeń, jeżeli mamy wielką choinkę i nam nie starcza jednego paska czy jednej po prostu lampek choinkowych. Możemy wybrać opcję Sync, czyli po prostu łączymy w grupę urządzenia, które się synchronizują, ale muszą być te urządzenia tego samego typu, to znaczy w tej samej wersji, na przykład jeżeli chodzi o kolory, mówię o tym RGB, RGBW i tak dalej, albo Area opcja, czyli możemy połączyć różnego typu urządzenia, dzięki czemu zarówno lampki choinkowe, jak i na przykład kurtynki, sople lodu i tak dalej będą nam się łączyć.
Więc my właśnie sobie wybierzemy te opcje i potem możemy sobie zmapować te urządzenia tak samo jak wcześniej Wam pokazywałem. Więc klikamy dalej i na przykład łączymy sobie w grupę, no możemy połączyć tylko kurtynę i nasze lampki zewnętrzne, no bo po prostu one są w wersji RGBW, jak widzicie. I robimy utwórz i tutaj mamy, jak widzicie, naszą kurtynkę od razu już zmapowaną, bo wcześniej już to zmapowaliśmy, jak i choinkę, która jest na zewnątrz. No i w tym momencie nazwiemy sobie to po prostu grupa. No i taka grupa jest stworzona. Jak widzicie, druga grupa nam się wyświetla. No i teraz jakikolwiek efekt wybierzemy w naszej galerii, to będzie on zarówno działał na choince na zewnątrz, jak i na naszej kurtynie wewnątrz. A jak stwierdzicie, że jednak chcecie rozgrupować, że już nie chcecie tych urządzeń mieć razem, to po prostu klikamy ikonkę śmietniczka, usuwamy grupę, no i w tym momencie urządzenia już są rozdzielone, czyli osobno choinka nam się zapala i osobno kurtyna nam się zapala, proszę bardzo, i działa. Widzieliście już, jak można zarządzać tymi wszystkimi różnymi produktami świetlnymi, a także oczywiście jakie różne produkty są w ofercie firmy Twinkly, ale jest też jeszcze jedna ciekawostka, mianowicie specjalny dongle Twinkly Music, który pozwala na to, że te wszystkie zsynchronizowane ze sobą urządzenia mogą grać w rytm muzyki. Zobaczcie zresztą, jak to działa. Także jak widzicie, to, że mamy wszystkie urządzenia połączone w jeden system i zsynchronizowane ze sobą, sprawia, że również pod muzykę po prostu one mogą nam się zaświecać. I jak wyłączę, to gasną, no bo nie ma sygnału, więc nie ma co świecić. A co jeśli tych urządzeń jest znacznie więcej? Jak widzicie tutaj w aplikacji mamy kilkanaście urządzeń podpiętych, co zresztą widać na załączonym obrazku za mną. I oczywiście w tym przypadku również to wszystko można synchronizować. My znajdujemy się akurat w showroomie, gdzie są różne urządzenia Twinkly podłączone, ale nie musi być to wewnątrz, może być to oczywiście na zewnątrz, kiedy chcemy sobie cały ogród synchronizować. Lampki choinkowe można oczywiście zawiesić na choince, ale można je także zawiesić na ścianie. Tutaj dokładnie mamy 7 sznurów, które normalnie można by wykorzystać na choince, a jak widzicie są na ścianie i są one zgrupowane, czyli 7 produktów zgrupowanych w jeden i w ten sposób mamy taką świecącą ścianę i możemy po prostu sobie w aplikacji różne kolorki tutaj wybierać. I tak jak wcześniej Wam opowiadałem o tym mapowaniu, to również one są zmapowane za pomocą aplikacji, za pomocą aparatu i dzięki temu możemy różne tutaj efekty wyświetlać. Jak mówiłem, że wszystkie diody, każda pojedyncza dioda jest adresowalna, możemy po prostu je zmapować i rysować. I na choince nie wygląda to być może aż tak okazale, ale na takiej ścianie już jak najbardziej. Zobaczcie, możemy po prostu wykonywać rysunki na takiej ścianie za pomocą aplikacji. Tutaj akurat mamy wersję AWW tych lampek, czyli nie kolorową, ale mamy różne odcienie koloru białego. Jak widzicie, możemy po prostu rysować A mamy w aplikacji pokazany jakby model tego, co nam się w rzeczywistości wyświetla. Więc myślę, że idealnie obrazuje to możliwość tego rysowania światłem i robienia tych własnych wzorów. Oczywiście można też sobie wykonać na przykład tekst. Więc jak widzicie, możemy nawet pisać. I oczywiście takie napisy też mogą się potem animować. Produktów Twinkly jest naprawdę cała masa i nie mogliśmy ich tutaj wszystkich Wam pokazać, bo ten film trwałby 2 godziny, ale wszystkie inne znajdziecie na stronie sklepu powercube.pl. Ale jak Wam się podobają zarówno świąteczne światełka, jak i inne produkty oświetleniowe spod marki Twinkly, czekam na Wasze komentarze. Może znaleźlibyście dla nich jakieś inne zastosowanie. Pamiętajcie o naszym kodzie rabatowym, a tutaj sprawdźcie także film, w którym mówiliśmy, jakie ciekawe słuchawki bezprzewodowe w 2023 roku można kupić. Tymczasem dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!